Cześć wszystkim, witam was na kanale Team Roślina kropka p l. Zostawcie subika i łapkę. Teraz na ekranie widzicie animację. Subskrybuj, wpadnij na Insta oczywiście. Wszystko jest w opisie. Jesteśmy w M T Moon i ja widzę jedną przeokropną rzecz, że musimy się wrócić po Repele. Chyba. Bo nie, nie wiem, czy my tu przetrwamy. No trudno, najwyżej będzie z tego pięć odcinków. Jest to, czekajcie, czwarty czy piąty odcinek, nie wiem. Nie było w weekend Pokemon Fire Red, za to było Ninjago, więc myślę, że też fajnie. To jest jakaś babka. O, Bullet Seed. No właśnie, słuchajcie, poczekajcie. No nie, kolejna walka. Czy to jest znowu łapacz robalu? Robali, tak. To mi to, to, to akurat nie fajnie. U, jedenasty poziom. Naprawdę? Jakby już miałbyś chyba Beedrilla. Mógłbyś sobie go ewoluować, tak czy siak. A ty zostawiasz go na jedenastym poziomie? Serio? Dobra, zmieńmy. Charmander niech idzie, niech się wykaże trochę. On też ma, on ma zaraz ewolucję. Ember. Pięknie. Bo jak coś, to zacząłem się bawić montażem ostatnio. Wiecie, więc mm, dlatego będziecie mieli teraz takie animacje. No, przyda się. Okej. Uuu. Słuchajcie, Geodude. Tutaj złapiemy go sobie.
Słuchajcie, więc ja zmienię poka, bo Geodude może się nam przydać. A wiecie co, nie łapiemy go. Nie mam jednak humoru na Geodude. No to sobie defa zwiększę. No, o nie. Pauza. Pauza. Dobra, słuchajcie. Jest babka, która oczywiście chce walczyć, czeka na przyjaciela. To chyba mnie, to chyba o mnie chodzi, nie wiem. Kli- o nie, Clefairy. Najczarniejsze zło tego miejsca. Pikachu, dasz radę. A nie, chciałem Quick Attack. Świeżo po wstaniu nagrywam odcinek, więc... Aha, czyli ja już nie mogę zmieniać ataków. Super. Ten Clefairy mnie zaraz pokona. Dobra. P J, ty idź może. Jak już mówiłam, Clefairy to jest najczarniejsze zło, jakie istnieje w tej grze chyba, jeśli chodzi o Pokemony, bo ciągle teraz będę spać i mnie to będzie wkurzać. No wreszcie. Żeby to było efektywne. Znaczy efektywne nie będzie, ale o nie, znowu. Zmieniamy. Charmander, ty idź tutaj nas ratuj, bo zaraz zginiemy. No ten Clefairy sobie robi z nas w zasadzie miazgę. Wreszcie. Pikachu, Charmander, P J.
Dobra, słuchajcie, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Taki króciutki odcineczek, ale no wiecie, od czegoś trzeba zacząć, nie? Więc subik, łapka, do wszystkiego macie link w opisie. Trzymajcie się, cześć!